Siemano ludzie, z tej strony przeglądarkowy LidrenusPL i sorry za to, że dzisiaj może nie być jakiejś paczki kart, ale po prostu mam 90 golda i 2 na 3 wygrane. Jeżeli teraz nie wygram pojedyneczku, to niestety nie będzie. No z szamanem to nigdy nie wiadomo.
Za zgładziciela!
Prosisz się o jaje.
Dobra. <clears throat> Dobra, dajcie jakąś jedyneczkę. O, jest jedyneczka. Dobra. No i drugą jedyneczkę jeszcze dostałem. Dobra. Wkurzamy go trochę. Nie wiem, czym tu się da jeszcze. O nie, ten gnom jest dobry. Tu damy to. Oj, nie to, chciałem to dać. Dobra, tym się nawzajem zabijemy. Dobra, trudno, obrażenia mi zada. No ale już trudno. W następnej na pewno turze to wykorzystam. Naprawdę sorry, jak nie będzie dzisiaj paczki, ale po prostu nie mam złota. Dobra, znowu będę musiał zabić tutaj. Dobra, nie, jednak dziczkę sobie użyję. Będzie bardziej rozsądne. Okej. Szkoda, że monetki nie ma, to by mi się przydało na to, żebym wystawił tego łowczyni, tą łowczynię, jeszcze te pociski. No, kula ognia i pociski, to ta karta to jest nawet spoko. Dobra, zabił mnie. No i znowu będę musiał poświęcić kartę za kartę. Dobra. Znowu. Okej, na razie się nie zapowiada, żebym to wygrał. Dobra, mamy czar i pociski. Tu wykorzystamy sobie czar, pociski, jeszcze to. Tutaj musimy sobie zabić. To mamy ten czar, pociski i kulka. Jeszcze ataczek. Dobra. Teraz było nawet ładnie, ale on ma 6 kart. Tak, 6 kart. 21 na 22 w talii.
<clears throat> Dobra. Wszystkie pozostałe murloki. A nie, to jest... Tylko ten losowy totem mnie ciekawi, bo zawsze to coś fajnego może być. I właśnie dlatego chcę sobie spróbować, jak wbiję tutaj 20 poziom na magu, zagrać właśnie sobie szamanem. Jakieś karty trzeba najpierw pozdobywać. Ale tu zrobimy tak, tu zrobimy tak. Nie wiem, czy ryzykować kulę teraz. W sumie ile mu zostanie? Będzie 2, to będzie 19, 13 HP już. Lol. Dobra. Możemy to wygrać, ale on ma 6 kart. Ja mam tylko dwie, ale ta karta jest dobra. Dobra, tutaj poleci kuleczka, a tutaj to. No i totem niestety. Dobra. Tu kulka się bardziej opyla. Tu. To zniszczymy. I ten murloczek może sobie zostać.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Plus 1, plus 1 damy sobie tutaj. Okej. Ma 11 hapsów. No i właśnie tego się obawiałem, że wystawi coś z prowokacją. No i właśnie, ten zły urok jest mocny. Teraz się wypstrykuje ze wszystkich kart. No. Ale dobra. Jakby to tu zagrać? Tutaj tak i tak. Teraz biorę sobie... A nie, kurczę, nie mam many.
Do ataku!
No to trudno. Tego mi się w tej chwili nie opyla. Dobra. Naprawdę chciałbym wygrać, żeby otworzyć tą paczkę dzisiaj. Zniszcz broń przeciwnika. Dobrze, że nie ma żadnej broni, bo bym się wkurzył. A dlaczego on nie Aha, bo on żabę zaatakował. Dobra. Tu damy tak.
Podziwiaj potęgę Mikrogrodu!
To jest dwójeczka. To tu damy tak. Aha, on przeżył.
Do ataku!
Tak. Tak, dobra, 1 HP. To na pewno już jest wygrane. <clears throat> Ja mam 28, także niezła rundka, niezła rundka. On gra na murlokach, czy mi się wydaje? Nie wiem. Dobra, ziomuś, już nic nie zrobisz. Czekajcie chociaż, tak mnie zaatakował. Dobra. Ale i tak bym wygrał. Nie no, co. Dobra, jest 10 golda, 18 level. Także fajnie. I otwieramy sobie jeden pakiecik. Ja mam akurat 100 kaski. Dobra, karczmę bójkę, czekam. Czekam na nią cały czas. Dobra, w poprzednim odcinku były klasyczne, to teraz gobliny kontra gnomy. Sobie kupujemy. Otwórz pakiety. I modlę się. <clears throat> Dobra, proszę coś. Jest! Tak! Tak, moja pierwsza legendarka nareszcie! No po prostu nie wierzę. Jest moja pierwsza legendarka. Wiedziałem, żeby kupić te gobliny. Dobra. Dwa, no brak pytań do tych kart. Rzadka, goblin grzmotnik i teraz moja pierwsza legendarka w karierze Hearthstone'a. Jak się screena robiło, nie pamiętam już. Dobra. Nie wiem, nie pamiętam, jak się screena robiło. Tu coś. Nie. Oj, coś włączyłem. Dobra. Oj, sorry. Bolwar, gdy masz tę kartę w ręce, otrzymuje +1 do ataku. Za każdym razem, gdy zginie przyjazny omnik, stronnik. Bardzo fajna karta, czyli trzeba go dosyć długo przytrzymać, żeby naszych stronników trochę pozabijali. Wtedy on tam zyska, nie wiem, jakieś 5 ataku i wtedy jest bardzo dobry. Fajna legendarka, naprawdę. Naprawdę się z niej cieszę. Moja pierwsza legendarka tak naprawdę.
Dobra. Więc to by było na tyle. Jak widzicie, udany, bardzo udany odcinek. No i widzimy się w kolejnych, co nie? Jak to pewnie będziecie oglądać, to już będzie trzeci odcinek z Hearthstone'a wrzucony. To jest czwarty chyba. Ale jeszcze trzeciego nie mam wstawionego, ale jak to pewnie będziecie oglądać, to już jest. Ale to naprawdę bardzo udany odcineczek. Jest lepszy chyba od tego, ten drugi chyba nazwałem udanym. Ale ten jest jeszcze bardziej udany, bo tutaj się trafiła piękna legendarka. Ona by miała wszystkie klasy. Czekajcie, już piąteczki były. Nie. Aha, do Paladyna. Czekajcie, co ja tu mam do Paladyna? Daj. No nie mam za dużo kart, ale Paladynem też chcę sobie spróbować zagrać. I chcę właśnie wystartować z Paladynem i z Szamanem. No, u maga mam nawet troszkę tych kart. Oj, dobra. Lol, ja nie mam lustrzanego odbicia tutaj wsadzone, a to jest bardzo fajne. Nie można zatrzymać się przeciwnika. Mam tajemny insekt złoty. No i to tyle, na razie te karty się zbierają, co nie? No do łowcy mam też dużo. O, łowcą sobie mogę zacząć grać nawet. Dobra, mam 50 pyłku tylko. Czekajcie, a tworzenie kart. Wybierz jedno, szarża lub... No, fajna karta, ja muszę się tym zająć. To może w następnym odcinku będziemy sobie tworzyć karty. Pokasuję sobie te, które nie będą mi potrzebne albo są słabe i zaczniemy sobie tutaj robić w następnym odcinku. Także to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!